Regulowany bagażnik rowerowy Kross Travelrack z systemem carrymore. Jeśli planujesz wyprawę rowerową lub chcesz ułatwić sobie przewożenie bagażu na rowerze, musisz wyposażyć się w solidny bagażnik rowerowy. Kross Travelrack to uniwersalny bagażnik rowerowy, który bez problemu zamontujesz nawet, jeśli twój rower wyposażony w hamulce tarczowe. Wyprawy rowerowe, codzienne dojazdy do pracy czy zakupy, dzięki bagażnikowi rowerowemu Kross Travelrack będziesz mógł pożegnać się ze śladami potu na koszulce spowodowanymi jazdą z plecakiem. A dzięki systemowi carrymore zakładanie i zdejmowanie sakw z systemem carrymore będzie łatwe i bezproblemowe. Wygodny w montażu bagażnik rowerowy. Kross Travelrack to precyzyjnie wykonany bagażnik rowerowy. Dzięki regulacji możliwy jest jego montaż w rowerach z kołami z rozmiarze od 24 do 28 cali. Konstrukcja bagażnika umożliwia zamontowanie sakw bocznych na specjalnych dodatkowych poprzeczkach, co powoduje obniżenie środka ciężkości roweru. Dzięki temu rower załadowany sakwami prowadzi się łatwiej i stabilniej. System carrymore, w który został wyposażony bagażnik rowerowy Kross Travelrack, ułatwia montaż sakw również wyposażonych w system carrymore. System ten pozwala za jednym klikiem zapiąć oraz odpiąć sakwę. Za samo zamknięcie gwarantuje pewne zamocowanie sakwy. Kross Travelrack to aluminiowy bagażnik rowerowy przystosowany do montażu na ramach rowerów wyposażonych w hamulce tarczowe. Niezbędne jest, aby rama roweru miała odpowiednie otwory montażowe do bagażników. Możliwy jest także bezpośredni montaż oświetlenia rowerowego, dzięki blaszce o rozstawie śrub 50 do 80 mm. Maksymalne obciążenie bagażnika to 25 kg. Specyfikacja: rozmiar koła 24, 28, materiał aluminium 6061 T6, nośność 25 kg, miejsce montażu tył, waga 1039 g. System montażu. System szybkiego montażu i demontażu carrymore.